A dziś jestem w Warszawie w Barierze Dźwięku, jednej z najlepszych firm w Polsce, jeśli chodzi o temat wyciszenia i car audio samochodów i nie tylko. Zajmuję się prowadzeniem mediów społecznościowych dla tej firmy i dziś pokażę Wam, jak wygląda praca całego zespołu od środka. To taki nasz mały magazyn i ekspozycja w jednym. Za naszą firmą stoi bogata historia, a to tylko część wyróżnień, które w przeszłości otrzymaliśmy na różnego typu zawodach. A tak w ogóle to nasz kącik biurowy. Tutaj na przykład siedzi zazwyczaj Martyna. Nawet kubki są tematyczne. Dzisiaj króluje u nas Volkswagen. Wczoraj przyjęliśmy na wygłuszenie Volkswagena Transportera, nowiutkiego prosto z salonu. Może będzie robione w nim coś więcej, ale to czas pokaże. A z tyłu stoi Golfik, w którym seryjne głośniki będą wymieniane na Braxy. A tutaj już na odbiór czeka Grand Cherokee, w którym chłopaki zdemontowali fabryczną nawigację, a w jej miejsce wjechała stacja nawigacyjna Alpina. No i jesteśmy w środku. Tak wygląda wspomniana stacja. A teraz pokażę Wam sztuczkę. Rzucam wsteczny. No i mamy podgląd z tylnej kamery. A tak wygląda obiektyw kamery.
Słuchaj, z, z tej strony.
Tutaj słupek A jest już zdemontowany. Maćku, co tutaj będzie?
Tutaj dokończyły żywota głośniki Neo dwadzieścia dziewięć i w ich miejsce pójdą głośniki Braxa G L jeden. No i teraz będą zrobione ładne słupeczki, że nie będzie żadnej nakładki, tylko będzie jeden monolit.
No, tak wcześniej to wyglądało seryjnie przez lata.
Tak, tak. No, tylko maskownica jeszcze była.
Tutaj już siedzą nowe głośniki Braxa. A tak wyglądają te, które były zdemontowane z Golfa G T I. Uszkodzone.
Uszkodzone jest.
Pachnący świeżością Volkswagen. Paweł, co robisz?
Zabezpieczam.
Często podkreślamy, że o auta klientów dbamy jeszcze lepiej niż o swoje. Dlatego podczas prac, tutaj akurat ten Volkswagen będzie wygłuszany, dbamy o to, aby zabezpieczyć newralgiczne elementy przed zarysowaniami. Nie tylko na zewnątrz, ale też w środku. Chociaż tutaj w środku będzie niewiele robione, to i tak pokrowiec na miejscu kierowcy być musi.
Przednie są obiecujące, jeśli chodzi o wyciszenie, bo będą cztery warstwy przynajmniej, jeśli się zmieszczą. Cztery warstwy mat.
Cztery warstwy? Cztery warstwy mat.
Tak.
Aha. A tyle nadkola?
Przynajmniej dwie. E, przepraszam, maksymalnie dwie. Ponieważ nadkole jest e, materiałowe. Nie jest plastikowe, więc e, do niego też nic się nie chce za bardzo trzymać.
E, I lepiej nie ryzykować.
I robimy odsłuch, aby zobaczyć, jak gra najnowszy Harman Kardon, który jest tutaj ładowany seryjnie.
Holly, is that you? Seems like every time I see you, darling, you's up to something new.
Czy to roz, rozmyty jest bardzo środek.
Weź coś, weź coś, coś znamy.
I saw her on the corner when
I tak ten centralniak, wiesz?
Idę sobie.
Dobra. Kończymy.
Porządek być musi. Wy zawsze odkręcacie koła ręcznie.
Ręcznie.
Często trafiają do nas auta prosto z salonu, jak jest w przypadku właśnie tego Volkswagena, o czym już wspominałem. A oto dowód. Zobaczcie, jak w nowym aucie wygląda element zawieszenia.
E, jakiejś takiej luki, bo często się nadkole kończy w tym miejscu.
Mhm.
E, no i nie mogę wykleić na przykład dotąd, tak? Ponieważ mata będzie widoczna, nie wszyscy chcą. Zresztą to też brzydko wygląda.
To jest fabryczne wytłumienie nadkola.
Wszystko jest blacha. Zobacz, jak wysoko wchodzi, nie? Jakia, jaka jest przestrzeń, przez którą dostaje się hałas. Znaczy najpierw idzie e, guma butylowa z aluminium e, i na to dopiero idzie pianka, która nie chłonie wody.
Mhm.
I taką kanapkę przyklejamy na część metalową nadkola, plus taką samą kanapkę, jeśli jest miejsce oczywiście, przyklejamy na nadkole e, plastikowe. A wtedy mamy cztery warstwy, które nam izolują dodatkowo ten hałas.
No.
Trochę inaczej to działa niż butyl, dopiero później pianka od drugiej strony. Czyli najpierw izolujemy częstotliwości wyższe, potem niższe, a na e, nadkolu plastikowym jest odwrotnie.
Mhm.
Izolujemy najpierw częstotliwości niższe, potem wyższe.
Pamiętajcie, jeśli chcecie zamontować w swoim auto profesjonalne car audio albo naprawdę dobrze je wygłuszyć, zapraszam Was do Bariery Dźwięku, w w w kropka bariera dźwięku kropka p l, ulica Nad Wąwozem piętnaście w Warszawie. Maciek i Paweł na pewno Wam pomogą, oni zawsze dają z siebie wszystko, jeśli chodzi o robotę.